Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował dla Was kosmogram Nowiu w rybach. Ale zanim do tego przejdę, pozwolę sobie zaprosić Was na moje tarotowe seminarium, które odbywa się online. Najbliższa edycja w najbliższy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Link znajdziecie w moich postach na Patronite dla subskrypcji od stu złotych. W ramach tych stu złotych dostajecie mnóstwo wspaniałości, oprócz dostępu do tarotowego seminarium, również astroseminaria, nagrania archiwalne, bibliotekę interpretacji kosmogramów, astrokalendarze i zobaczcie zresztą sami. Zamieszczam link poniżej w komentarzu. A na razie biorę się do pracy. Nów ten wydarzy się dwudziestego ósmego lutego o godzinie pierwszej w nocy czterdzieści cztery minuty dla Warszawy. Nów to inaczej połączenie Słońca z Księżycem, spotkanie świateł, co jednocześnie kończy stary miesiąc lunarny i otwiera nas na nowy miesiąc lunarny. Wydarzy się ta koniunkcja w dziewiątym stopniu i czterdziestej minucie ryb. I to jest Dwadasamsa Bliźniąt. Ryby same w sobie są znakiem zmiennym i wodnym. Bliźnięta są znakiem zmiennym. Dodatkowo jeszcze koniunkcja świateł wydarza się w trzecim sektorze, który przyporządkowany jest bliźniętom. Więc kluczowe dla zrozumienia tego nowiu będzie odpowiedzieć sobie na pytanie, jak bliźnięta i ryby pokrywają się ze sobą, ze swoimi wspólnymi właściwościami. Bo nów jest esencją, jest ekstraktem danego archetypu. Zresztą też ryby w tym kosmogramie są niezwykle mocne. Mamy tutaj Słońce, Księżyc i Merkurego i Neptuna. Czyli Neptun władca ryb, Merkury władca bliźniąt w rybach, do tego jeszcze Saturn i węzeł północny. Kiedy mamy tak dużo archetypu rybiego, trudno jest być czegokolwiek pewnym, pewną do samego końca, chociaż ten archetyp jest ostatni i działa jako finał, jako zakończenie, ale finał, który jest niewiadomą, do samego końca.
Ważne jest dla nas to, abyśmy nauczyli się i nauczyły żyć z tą niepewnością. Tego, że przyszłość ostatecznie jest jakąś niewiadomą. To, co spoczywa w nas na samym dnie, też jest jakąś niewiadomą. Czy też to, jak pracuje pamięć i do czego tak naprawdę nas odwołuje, to również jest jakąś niewiadomą, czy też tajemnicą. Myślę, że ryby w bardzo piękny, a niekiedy też i zwodniczy sposób potrafią nas nauczyć obcowania z tajemnicą. To, że tak naprawdę ten świat, który postrzegamy zmysłowo, jest jakimś spektaklem postrzeżeń. Tak jak Hamlet, szekspirowska postać najbardziej charakterystyczna dla twórczości Szekspira, mówi: nie ma rzeczy dobrych ani złych, są takie, jakimi nam się jawią. Ryby uczą nas tego, jak jawią nam się rzeczy, jak docierają do nas przez źrenicę naszej świadomości. To jest tak, że w codziennej percepcji postrzegamy pewne spektrum rzeczywistości, pewną częstotliwość, jeśli chodzi o wzrok, jeśli chodzi o słuch, jeśli chodzi o inne dane zmysłowe. Musi być przekroczony pewien próg postrzeżenia, aby coś do nas dotarło. I też jeśli ta częstotliwość jest ponad naszą miarę, wtedy też nie jest postrzegana. Czyli chodzi o jakiś zakres. I ta codzienna percepcja jest bardzo mocno związana z archetypem panny. Ale ryby są po drugiej stronie, zupełnie po drugiej stronie. Tak jakby obejmowały wszystkie pasma, które mogą być postrzegane przez wszystkie zmysły, przez świadomość i nieświadomość. To, co jest na jawie, to, co jest w śnie. Tak jakby ryby próbowały objąć wszystko, co było i co będzie. Można się w tym pogubić z perspektywy jednostkowej świadomości. Wydaje mi się, że na ten nów nie ma sensu mieć ambitnych planów zdobywania szczytów, czy też negocjowania jakichś warunków, na które mogłaby przestać, przystać jedna i druga strona. W ogóle ostrożnie z relacjami w tym czasie. Z racji tego, że światła są w kwadraturze do ascendentu descendentu, co zawsze prowadzi do konfliktów, sporów, przepychanki na tle ego, a dodatkowo jeszcze ta kwadratura jest czyniona z trzeciego sektora, więc komunikacyjnie może dojść do zamieszania. To jest chyba motyw przewodni tego nowiu. To, że każdy z nas komunikuje świat, jaki przeżywa przez pryzmat własnej wyobraźni i wrażliwości, co prowadzi do polifonii, trochę takiej jak wśród konstruktorów wieży Babel, która ostatecznie jest jakimś chaosem i pokazuje, że kompletne porozumienie nie jest możliwe, jest jakąś bajką, jest jakąś iluzją, jest fikcją, jest utopią, do której nigdy nie dojdziemy. Więc ważne jest to, aby w ramach tego nowiu zaakceptować swoje komunikacyjne ograniczenia. I to, że one wynikają z tego, jak każdy z nas przeżywa świat na swój sposób, przez pryzmat swoich uwarunkowań, przez pryzmat tego strumienia danych, który do nas dociera. I to nie jest tak, że ktoś kłamie, ktoś mówi prawdę, ktoś ma rację, a ktoś jej nie ma, tylko jest tak, że każdy z nas jest tak mocno zanurzony w swoim strumieniu przeżywania świata, że może nie być możliwym znaleźć wspólny grunt dla wspólnych spraw z kimś, kto być może chce się porozumieć, ale nie potrafi. To do siebie dopuśćmy, że można chcieć, można się starać, można próbować, a mimo to i tak można się nie porozumieć. Może nie dojść do tego porozumienia. W kwestii tej konfliktowości mam na myśli również sprawę tego, że Wenus znajduje się w Baranie, a to zawsze sprzyja egocentrycznym postawom w związkach, relacjach i przy negocjacjach, a do tego ta Wenus jest w kwadraturze do Marsa, władcy Barana, co wzmaga konfliktowość, co sprawia, że trudno jest nam przyjąć perspektywę kogoś innego. Chcemy, żeby to ktoś inny przyjął naszą perspektywę, ale to jest niemożliwe. I to jest ważne, aby tę niemożliwość uznać. I szczególnie ważne to będzie w przypadku relacji z rodzeństwem. Relacje z rodzeństwem będą szczególnie ważne, dlatego że mamy tutaj mocno obsadzony trzeci sektor i mamy Dwadasamsę bliźniąt, a do tego Merkury, władca bliźniąt, jest w koniunkcji z Neptunem. Więc e, chociaż rodzeństwo pochodzi z jednego domu, ma wspólnych rodziców, ma jakąś wspólną przeszłość, to każde jest wierne swojej wersji, jest w jakiś sposób uwięzione w wieży własnej opowieści.
I ta wierność jest wiernością sobie. Czemu mam zdradzać siebie? Czemu mam rezygnować z mojej własnej wersji? Na rzecz czego? Ostatecznie każdy z nas powinno być po swojej stronie. Ale w najszerszej perspektywie okazuje się, że wszystkie strony są jakoś sobie równe. Z perspektywy końca. Bo to jest ważne, aby mieć świadomość tego, że ryby jako znak ostatni, mówiący o sprawach ostatecznych, takich jak śmierć, każą nam uznać to, że finał właściwie równoważy wszystko i wszystkich. W jakiś sposób pokazuje, że prawda nie jest kwestią jednej opcji, ale kwestią wielogłosu, polifonii, brzmień, różnych wersji tego, co się wydarzyło. Z perspektywy końca wszystkiego. Bo dla nas, dla jednostek, oczywiście ważne jest to, żeby trwać przy swoim. Ale tak jak mówię, w momencie, kiedy wchodzimy na ścieżkę duchowego rozwoju, czyli chcemy poznać jakąś prawdę absolutną, która przekracza mój indywidualny interes, prędzej czy później dotrzemy do tego, że jest coś, co każe mi przekraczać ograniczenia mojej własnej perspektywy na rzecz pokornego uznania tego, że wszystko jedno. Wszystko jedno, kto zwycięży, bo ostatecznie i tak wszystko się kiedyś skończy. I z tym końcem przyjdzie ulga, ukojenie, przebaczenie, a także i zapomnienie. Czyli to wszystko, co mieści w sobie niezwykle pojemny rybi archetyp, który w najwyższej manifestacji jest archetypem uduchowienia. Tam, gdzie mamy Neptuna w kosmogramie, tam będziemy szukać uduchowienia. Tam łatwo będziemy składać siebie w ofierze, tam będziemy szukać utopii, na rzecz której dokonamy jakiegoś poświęcenia, jakiegoś samoofiarowania siebie. Tam też doświadczymy wiele rozczarowań, ale tam też czeka nas najwięcej lekcji duchowego rozwoju. W przypadku tego kosmogramu Neptun znajduje się na samym końcu ryb. Tak, z końcem marca Neptun przejdzie do Barana. Opuści swój znak i czeka nas wielka zmiana, o której będę opowiadał w specjalnym wideo tu na YouTubie. Ale teraz jeszcze przeżywamy to totalne zanurzenie w ramach koniunkcji Neptuna z węzłem północnym i Merkurym, starając się sobie opowiedzieć różne prawdy, z którymi przyszło nam się zmierzyć, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, od czasu, kiedy Neptun znajduje się w rybach. I nasza społeczna rzeczywistość tak bardzo się zwirtualizowała, tak bardzo się zdematerializowała, tak bardzo się, no właśnie, odrealniła. I przeżywamy baśń, w której granica między koszmarem a marzeniem jest niezwykle cienka. Tutaj szczególnie polecam osobom, które chcą kontemplować to połączenie ryb i Merkurego. Polecam film Davida Lyncha Mulholland Drive. Wydaje mi się, że z twórczości lynchowskiej najlepiej on łączy to, co rybie i merkurialne. Bardzo dobrze uchwycona zostaje tam ta granica między marzeniem a koszmarem, które łączą się ze sobą w poetyce snu. I wydaje mi się, że szczególnie mocno przeżywamy to przez ostatnich kilkanaście lat za sprawą internetu, mediów społecznościowych i uwspólniających przestrzeni wirtualnych, które ostatecznie i tak dążą do jakiejś partykularyzacji nas jako jednostek, zamkniętych w bańce swoich interesów. I myślę, że to jest ważne, aby w ramach tego nowiu kontemplować to, jak zanurzamy się w tym oceanie sensów, prawd, jak łatwo możemy się tam zagubić, ale też nie ma innej drogi, jak tylko przez to przejść. Ważne jest to, że w momencie nowiu wszystkie planety są w ruchu dyrekcyjnym, czyli nie ma retrogradacji, czyli czas przyspiesza. I tak do retrogradacji Wenus, która rozpocznie się na początku marca. No właśnie. W okolicach dwudziestego czwartego lutego zakończyła się retrogradacja Marsa, a za chwilę, na początku marca, będzie miała miejsce retrogradacja Wenus, o której nagram wideo, specjalne wideo i umieszczę je na Patronite. Ale to okno jest jakimś wglądem w przyszłość. To okno, kiedy wszystkie planety są w ruchu dyrekcyjnym. I tak jak mówię, z racji tego, że jest bardzo dużo planet w rybach, woda jest mocna w tym kosmogramie, nie ma sensu Działać na zewnątrz, próbować dokonać radykalnych zmian. Ważne jest to, żeby przeżywać, kontemplować, działać w obszarze wyobraźni i duchowego uzdrowienia. Starać się złapać tę najszerszą perspektywę, w ramach której możemy holistycznie spojrzeć na każdą sprawę naszego życia. Szczególnie polecam przyjrzeć się kwestiom rodzeństwa. Co się działo między nami a naszym rodzeństwem w kontekście naszego domu pochodzenia, jak te prawdy się wzajemnie wykluczają i dopełniają. Duży temat, ale warto jest się z nim zmierzyć. To wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do współpracy. A, i też y, za chwilę będzie spotkanie w turnusie na Wolskiej poświęcone właśnie rybom i tam na żywo będziemy mogli pochylić się nad tym zagadnieniem. Spotkanie będzie za darmo i zamieszczę w komentarzu poniżej link do wydarzenia, właśnie tego wydarzenia w turnusie na Wolskiej. Dzięki serdeczne. I jeszcze jedna rzecz. Tarot. Tarot dla wszystkich znaków z okazji nowiu rybiego na Patronite. Teraz to już absolutnie wszystko. Dzięki, pozdrawiam, cześć.